Cześć wszystkim, witam na kanale Kołowo. Jestem w Brzegu Dolnym w okolicach fabryki P C C Rokita, zakładów chemicznych. Plan jest taki, żeby wjechać trochę bardziej w to centrum miasta, zobaczyć, co tam w Brzegu Dolnym jest. Więc tutaj już nawigację mam ustawioną na jeden punkt. No tylko, dobra, nagrywa się dwadzieścia. Kurde, trochę nie jest to zbyt wygodne to nagrywanie. Ten sznurek mam troszkę blisko, ale dobra, jest ok. Mamy godzinę dwadzieścia cztery do nagrywania, dziewięćdziesiąt dziewięć procent baterii. Więc sobie ruszamy. Nawigacja jest ustawiona. Ja sobie oddechy po, po ustawiam w motorku. Teraz pytanie tylko, gdzie jechać? Czy tu? Chyba tu. Dobra, to fajnie, bo właśnie chciałem jeszcze raz zobaczyć. Eee, oczywiście tutaj transport cały czas krąży na Rokicie. Po prawej stronie depot Brzeg Dolny. Już tą stroną jechaliśmy. Tutaj transport ciężki jest non-stop. Z każdej strony wydaje mi się, że są tereny związane z fabryką. Na pewno z lewej, z prawej być może jakieś firmy należące do Rokity, mniejsze, albo jakieś biura, albo jakieś e, usługi transportowe, które tutaj na pewno są potrzebne. No zobaczcie, ile jest samochodów, że tak naprawdę brakuje miejsc parkingowych, bo ludzie stawiają w każdym wolnym zakamarku auta swoje. To jest jakiś taki większy parking. Tutaj wjazd na teren fabryki. Jak troszkę to wygląda jak na jakiejś granicy. Pokoje pracownicze nawet są. Słońce razi to dość mocno. Mam nadzieję, że bateria nam wytrzyma ten, ten, no nawet bym powiedział upał, chociaż dzięki wiatrowi jest, jest znośny. Dzisiaj dwadzieścia sześć stopni. To jakieś biura. czterdzieści. Dobra. Chcemy zobaczyć trochę tego brzegu, bo na razie to zobaczyliśmy tylko e, cysterny i hale produkcyjne i instalacje związane z P C C Rokita.
Robi to wrażenie na pewno. Widać, że niektóre elementy tej fabryki to mają swoje lata. Te kominy to świadczą o tym, że nie wszystkie oczywiście, ale ten, który tam był taki ceglany, no to, na, to nie jest raczej świeży komin. Więc myślę, że ta fabryka może mieć spokojnie kilkadziesiąt lat. Studzienki. Co? Tutaj nam każe jechać w lewo. Delikatnie. Więc tak jedziemy. Dobra, zamykam sobie szybkę, bo zawiewa. Zobaczymy sobie jeszcze kawałek Brzegu Dolnego, no a później już będziemy kierować się raczej na Trzebnicę, bo już druga bateria wstawiona do, do aparatu, więc e, według wskazań mamy e, tam godzinę z groszami nagrywania, nie więcej. Tutaj gdzieś mam mówi, żeby skręcić. No dobra, skoro tak mówi, tam chyba jakieś rondo jest. To przynajmniej wygląda. I co? Nam każe jechać tam. Czyli za most. No dobra, tylko to jest co? Most nad koleją, z tego co kojarzę. Tak, mamy to tory kolejowe. Akurat coś jechało, aż kurde się zląkłem. Masakra. Nie wiem, czy, czy do końca jadę w kierunku centrum. Na pewno ustawiłem sobie jedno miejsce, które chciałbym zobaczyć. Zobaczymy, czy do niego dojedziemy. Ale może i tak. Po prawej stronie coś ciekawego też jest. To chyba... Nie wiem, co tam było. Jakieś takie małe bloczki mini. Jakiś plac zabaw po prawej stronie.
I tutaj taki teren zalesiony. Od razu się robi przyjemniej. Taka od razu też ochrona przed wiatrem. Choć jest tutaj na pewno chłodniej. Tutaj jakiś po prawej stronie jest generalnie park. O, tam już sobie krążą. Tam już jedzie pociąg. Wydaje mi się, że tutaj bardzo dużo tych pociągów to jest związane, związane z produkcją. Jakieś dostawy surowców albo wyjazd tych surowców. Nie wiem, czy pani przechodzi. Dobra, elegancko. Myśmy jechali chyba jakoś z tamtej strony. Teraz idziemy z kolei bardziej tutaj. No dobra. O, tu jakiś jest stadion piłkarski. Drużyny, jakiś Brzeg Dolny. Na wprost ciekawy budynek. Taka trochę willa. Gdzieś powinien być jakiś pałac. Chyba do niego się właśnie zbliżamy. Mam wrażenie.
Miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
O, chyba tak. Nie wiem, czy tak można podjeżdżać od tej strony bezpośrednio. O, chyba to jest to, ale
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
to by było to. No tak, to byłby ten budynek. To sobie go tak zobaczymy od, od tej strony. Przynajmniej.